W tym filmie zaprezentujemy sposób księgowania w programie transakcji unijnych, wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów, wewnątrzwspólnotowej dostawy towarów, usług poza terytorium kraju na podstawie artykułu sto ustęp pierwszy punkt czwarty. Pragniemy jednak zwrócić uwagę, że przedstawione tu porady to jedynie instrukcja i należy ją dostosować do własnych potrzeb, wybierając odpowiedni typ V A T lub konto. Zacznijmy więc od wewnątrzwspólnotowego nabycia. Aby zaksięgować taką transakcję, należy założyć odpowiednie konto. Przechodzimy więc do kartoteki Plan kont. Wybieramy Dodaj widoczne na dolnym panelu. Odpowiednio uzupełniamy na nowym koncie pola. Oznaczenie konta W N. Nazwa konta Wspólnotowe nabycie towarów. Kolumna księgi bez wpisu do księgi. Uwzględniaj tylko kwotę netto, pozostawiamy puste. Domyślny opis zdarzenia gospodarczego W N towarów. Domyślny typ V A T zero dostawa. Ujmować w deklaracjach V A T zaznaczamy i wybieramy jako N wewnątrzwspólnotowe nabycie towarów. Zaznaczamy kropkę przy przychód i zatwierdzamy przyciskiem OK. Na te konto będziemy wystawiać faktury wewnętrzne. Przechodzimy więc do zakładki Księgi, Fakturowanie. Wybieramy kontrahenta, który sprzedaje nam towar. Program automatycznie przestawi go jako sprzedającego, ponieważ będzie to dokument odwrotny. Wybieramy wcześniej założone przez nas konto do wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów. Fakturę możemy wystawić w dowolnej walucie obcej. Zaprezentujemy więc możliwość wystawienia faktury w dwóch walutach. W pierwszym przykładzie pokażemy, jak wystawić fakturę w walucie euro. Wybieramy na dolnym panelu opcję, rodzaj ceny i tu wybieramy jeden, pod którym przypisane mamy euro. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Proszę zwrócić uwagę, że okno faktury nieco się zmieniło i pojawiła się kolumna netto euro. Fakturę wewnętrzną możemy również wystawić od razu w złotówkach. Powracamy więc do opcji na dolnym panelu i wybieramy rodzaj ceny, a złotówki. Następnie wprowadzamy odpowiednio dane. Datę wystawienia, asortyment, stawka V A T, ilość, Wartość netto. Tak przygotowany dokument drukujemy. Klikamy więc wydruk. Przed wydrukiem możemy dokonać podglądu wystawionego dokumentu. Proszę zwrócić uwagę, że w polu sprzedawcy pojawił się nasz kontrahent, natomiast dane naszej firmy są widoczne w polu nabywcy. Sam dokument natomiast został opatrzony nazwą faktury wewnętrznej samofakturowanie. Przejdźmy do wydruku dokumentu. Po wydrukowaniu faktury pojawi się pole do wprowadzenia ewentualnych uwag dotyczących tej transakcji oraz automatycznie jest wyświetlane kolejne okno celem zaksięgowania dokumentu związanego z transakcją unijną. Drugie księgowanie będzie odbywało się już na konto standardowo używane jako konto kosztowe, które powinno mieć następujące cechy. Ujmowanie do księgi w kolumnie kosztów, na przykład kolumna dziesięć lub kolumna czternaście. Typ V A T określony, ale różny od zero dostawa, czyli nabycia typu od jeden do osiem. Księgowanie na konto rodzaju dostawa nabycie na terytorium kraju, konto typu koszt. W naszym przykładzie będzie to konto sto trzydzieści cztery pozostałe wydatki. Przechodzimy do zakładki Księgowanie, gdzie po wydruku trafiają dokumenty. Bez względu, czy fakturę wewnętrzną sporządziliśmy w euro czy w złotych, księgowanie to musi odbyć się w złotych. W złotych też zostaje wpisany do księgowania zapis z faktury wewnętrznej wystawionej w euro. Księgujemy oba dokumenty lub wprowadzamy je na zapis próbny. Dzięki takiemu zapisowi nasza transakcja w Księdze Przychodów pojawi się tylko raz jako koszt. Następnie przejdziemy do deklaracji V A T siedem. Dokonamy aktualizacji tej zakładki. Na dolnym panelu wybieramy Aktualizacja, tu wybieramy okres, za jaki ma być wykonana aktualizacja i wybieramy przycisk Wykonaj. Transakcja będzie widoczna w deklaracji V A T na pierwszej stronie i drugiej. Jeżeli nie wystawiamy faktury wewnętrznej z programu, zapisów dokonać możemy bezpośrednio w punkcie Księgowanie. Wybieramy na dolnym panelu Dodaj w celu wpisania faktury i tu wprowadzamy od razu nasze konto W N oraz uzupełniamy pozostałe pola. Po zaakceptowaniu księgowania automatycznie pojawi się drugie okno księgowania do kosztów, tak jak miało to miejsce, gdy wystawiliśmy fakturę wewnętrzną z programu.
Pragniemy zwrócić uwagę, że dokumenty księgowane na konto rodzaju W N, pierwsze księgowanie, są pomijane w kartotece kontrahentów oraz przy operacji suma w dzienniku zapisów. Nie wpływają więc na obraz obrotów. Prowadząc rozrachunki, powinniśmy rozliczać dokumenty pierwotne na odrębne, specjalne konto zapłatowe, aby obroty na nim nie zakłócało obrotów na rzeczywistych kontach, na przykład na konto W N. Natomiast drugi zapis należy już rozliczyć normalnie, czyli na konto bank lub kasa. Jeżeli w związku z różnymi datami przekazania towaru a wystawienia faktury występują ewentualne różnice w kursie przeliczenia euro, prosimy zapoznać się z naszym filmem Różnice kursowe. Kolejnym księgowaniem, jakim zajmiemy się w tym filmie, będzie wewnątrzwspólnotowa dostawa towarów. W przypadku dostaw wewnątrzwspólnotowych nie wymagają one podwójnych zapisów, jak miało to miejsce w wewnątrzwspólnotowym nabyciu towaru. Jednakże i w tym przypadku powinniśmy założyć oddzielne konto. Przechodzimy więc do kartoteki Plan kont. Wybieramy Dodaj, widoczne na dolnym panelu. Odpowiednio uzupełniamy na nowym koncie pola. Oznaczenie konta W D. Nazwa konta Wspólnotowa dostawa towarów. Kolumna księgi siedem Sprzedaż towarów i usług. Uwzględniaj tylko kwotę netto, zaznaczamy. Domyślny opis zdarzenia gospodarczego W D towarów. Domyślny typ V A T zero dostawa. Ujmować w deklaracjach V A T zaznaczamy i wybieramy jako D wewnątrzwspólnotowa dostawa towarów. Zaznaczamy kropkę przy przychód i zatwierdzamy przyciskiem OK. Na takie konto wystawimy fakturę za dostawę. Przechodzimy więc do zakładki Fakturowanie. W pierwszej kolejności wybieramy konto, które zostało przed chwilą utworzone, czyli W D. Uzupełniamy pozostałe dane takie jak kontrahent, datę wystawienia oraz wprowadzamy asortyment w stawce V A T zero. Podajemy cenę. Następnie możemy dokonać wydruku faktury. Po wydrukowaniu faktury pojawi się pole do wprowadzenia ewentualnych uwag dotyczących tej transakcji. Tak wystawiony dokument trafi do zakładki Księgowanie. Tam możemy go zaksięgować lub wprowadzić go na zapis próbny. Następnie przejdziemy do deklaracji V A T siedem i dokonamy aktualizacji tej zakładki.
Na deklaracji V A T kwota będzie widoczna na pierwszej stronie przy wewnątrzwspólnotowej dostawie towarów. Ostatnią transakcją, jaką zaprezentujemy, będą usługi poza terytorium kraju na podstawie artykułu sto ustęp pierwszy punkt czwarty. Również w tym celu niezbędne będzie założenie nowego konta w kartoteki Plan Kont. Wybieramy Dodaj. Odpowiednio uzupełniamy na nowym koncie pola. Oznaczenie konta U W. Nazwa konta Usługi poza terytorium. Kolumna księgi siedem Sprzedaż towarów i usług. Uwzględniaj tylko kwotę netto, zaznaczamy. Domyślny opis zdarzenia gospodarczego usługi. Domyślny typ V A T zero dostawa. Ujmować w deklaracjach V A T zaznaczamy i wybieramy jako C. Usługi poza terytorium kraju, artykuł sto ustęp pierwszy punkt czwarty. Zaznaczamy kropkę przy przychód i zatwierdzamy przyciskiem OK. Po założeniu powyższego konta przechodzimy do zaksięgowania tej transakcji, klikając na Księgi, Księgowanie, Dodaj. Wybieramy konto U W. Wprowadzamy dane kontrahenta, numer dokumentu, datę wystawienia oraz najważniejsze, wprowadzamy kwotę w stawce V A T nie podlega jeden. Księgujemy dokument lub wprowadzamy go na zapis próbny. Przejdźmy teraz do deklaracji V A T. Tu wykonujemy aktualizację tego typu transakcja będzie widoczna na pierwszej stronie deklaracji, odpowiednio w pozycji jedenaście i dwanaście. Wszystkie omówione wyżej transakcje trafią nam również do widocznej na górnym panelu deklaracji V A T U E. Wykonujemy więc aktualizację, wybierając odpowiednio okres i potwierdzamy przyciskiem OK. Ułożą się nam poszczególne rodzaje rejestrów transakcji, osobno nabycia, osobno dostawy i usługi. Mamy również możliwość wykonania korekty deklaracji V A T-u U E, widocznej na górnym panelu jako V A T U E K. Aby wprowadzić pozycję do korekty, wybieramy na dolnym panelu Dodaj korektę. Zostaną wówczas umieszczone dwie pozycje, było i jest. Odpowiednio wybieramy nabycia, dostawy lub usługi. W naszym przypadku będą to dostawy. W pozycji było wprowadzamy pierwotny stan korygowanej transakcji. Z rozwijalnej listy wybieramy kod kraju, wprowadzamy numer identyfikacji V A T.
Określamy kwotę dostaw i ewentualnie zaznaczamy, iż była to transakcja trójstronna. Natomiast w pozycji jest przedstawiamy stan po korekcie, czyli wprowadzamy ten sam kod kraju, N I P kontrahenta i wprowadzamy nową wartość dostaw. Przypominamy, iż deklarację składamy do urzędu wyłącznie elektronicznie za pomocą systemu e-deklaracji. W tym celu wybieramy opcję e-deklaracje. Naciskamy przycisk Utwórz bieżący e-formularz. Przed wysłaniem możemy zobaczyć jej podgląd dostępny pod przyciskiem Wydruk deklaracji. Przypominamy również, że po wysłaniu deklaracji drogą elektroniczną niezbędne jest pobranie urzędowego poświadczenia odbioru.